Przygody Murphy i Trixie. Taram, taram, tararararam, ta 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 tararararam, ta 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 tam. A masz piłko! Ta da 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 dam. Murphy, cicho tam bądź, bo mi nie wychodzą przez ciebie strzały. Ty bądź cicho! Dziewczyno! Ja sobie ćwiczę głos i modeling, a ty co? Jakąś głupią piłkę grasz? Piłka nie jest głupia. To śpiewanie nie jest bez sensu. Nieprawda, prawda, nieprawda, prawda. Siostra, jak ty mnie denerwujesz, ja po prostu z tobą nie wytrzymuję. Jak to może taka być? O, co ty wyrabiasz? Zmądrzej, proszę cię! Dziewczyno! Ja tu jestem królową, więc ty się nie wtrącaj! Hi, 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 hi. Nie skacz po mnie, masz! Ała, z ogona mnie bijesz? No bo ty jesteś dla mnie niemiła. No przeproś za uderzenie. Przepraszam, ale ty mnie przeproś za krzyczenie na mnie. Przepraszam. Najlepsze siostry ever! Hej, widzowie, może chcecie zobaczyć nasze różne zdjęcia z wcześniejszych lat. No właśnie, jak byliśmy w szkole i nasze różne siostrzane, rodzinne. No, chcecie? Na pewno chcą. Idę po nie. To leć ty taksówką. A, no właśnie wam ksywek nie powiedziałyśmy. No. Ej, a może Lampo Gabi zawołam, bo oni też z nami mieszkają. W sumie my z nimi. Zawołajmy. Ty leć. Lampo Gabi! Hej Trixie, co się stało? No chcemy wam powiedzieć nasze przezwiska z Murphy. Chodźcie. Okej, to tylko zawołam Gabi. Gabi! Co chcesz? Trixie i Murphy chcą nam pokazać różne ich zdjęcia. Nie, ksywki. Ksywki czy zdjęcia? Bo nie zrozumiałem. To i to. Okej, chcesz, Gabi? No jasne, że tak. Chcę się z nich pośmiać. No dobrze, Gabi. <laughs> To chodźcie. Nareszcie jesteście. No jesteśmy. To jakie macie te ksywki? A najpierw z ksywki czy zdjęcia? Ksywki. Okej. To my się zamieniamy w słuch. No. Trixie ma przezwisko? Taksówka! A Murphy ma? Muffina. No fajne, fajne, ale ja mam lepsze. Gapsztyl! A ja lampiszon albo lampucer. To fajne mamy wszyscy przezwiska. No. Jeśli pozwolicie, możemy teraz zobaczyć te zdjęcia? No właśnie, możemy? No tak, taksówka, lecisz w tej chwili. Lecę!
Już niosę. Już wam pokazujemy. To są nasze ogony, bo zawsze kochałyśmy się uściskiwać i kiedy się bałyśmy i kiedy się cieszyłyśmy, zawsze je zgniatałyśmy. Tak łączyłyśmy je i do teraz tak mamy. To fajnie! I to była nasza, tak jakby, tu pisze siostrzana moc, bo to było nasze takie jakby powiedzenie. Zaraz wam je pokażemy. 3, 2, 1 i... Siostrzana moc! Siostrzana moc! Spoko, spoko, pokazujcie dalej. Jasne. Teraz wam pokażemy nasze zdjęcie klasowe. Uwaga, to ono. Kto kim jest, delikatnie są podpisane. No opowiadajcie, kto kim jest, bo nie mam czasu zgadywać, bo to jest nudne. Murphy, zacznij. No ja zacznę od siebie. <laughs> Gadam jak Gabi. <laughs> Hehe, dobre. Okej, to jestem ja. To jest moja najlepsza przyjaciółka Lili. A to jestem ja. I to jest moja najlepsza przyjaciółka Awa. A te dwie, czy ci dwie to jest akurat ujęcie dziewczyn. Bo nie chciało, bo nas było włącznie w klasie 12, ale dziewczyny dostały po 6 i chłopcy dostali po 6. Każdy miał tylko chłopców albo tylko dziewczyny. To jest Klausby, a to jest Archi. Fajnie, ale tam widzę jeszcze jeden portret. Zdjęcie, zdjęcie. Dobrze, już wam je pokazujemy. To jest mój i Trixie portret. Już pokazujemy. Uuu! Jak wam się podoba? To jestem ja Murphy, a to jest Trixie. No, to ja Trixie. I tutaj mamy tak złączone nasze piękne ogonki. Jak wam się podobają nasze zdjęcia? Niestety więcej nie mamy, bo wszystkiego nie brałyśmy z domu. No właśnie, bo nam by się nie zmieściło. Rozumiemy. Myślę, że to zdjęcie nas najbardziej odwzorowuje. Ja tak samo. Podobne? Tylko teraz trochę urosłyśmy i zgrubłaś. Nieprawda. A kto się ważył? Kto ważył mniej, jak to więcej? Nie gadamy teraz o tym temacie. No okej. Ja gram na piłce, temu jestem chudsza, a ona siedzi i tylko modelinguje, temu jest gruba. Co proszę? Nic, nic. No mam nadzieję. Tak szczerze, teraz one mnie nie słuchają, ale wam pokażę śmieszne ich cechy. Ta ma taki jakby uśmiech, taki złowieszczy od boku, bo tak na wszystkich krzyczy i jest tak jakby żądna władzy. A ona ma takie zdziwienie, bo często jest zdziwiona, co ta Murphy wyrabia i jej ustępuje. Takie moim zdaniem są, ale my teraz z Gabi je zostawiamy i one będą z wami gadać i prowadzić dalej odcinek. Pa! Pa, pa! Jom! Foteczki.
A chcecie zobaczyć nasze tuby, w których się tutaj transportowałyśmy? Jak to się mówi, Murphy? Jak? Przetransportowałyśmy. I chcecie je zobaczyć? Ja myślę, że to będzie słaby pomysł, Trixie, rozumiesz to? Ja myślę, że to będzie słaby pomysł. Słaby. Widzowie są przecież ciekawi, rozumiesz to? No dobra, ty po mnie leć, a ja sobie tu poleżę. No leć, będę wstała i czekała. Okej, to ja ziomkam! Tak to można odpoczywać. Jestem. No to tak, opowiadamy o nich. Wiesz co, mi się już nie chce, może ty to opowiesz. No dobra, to jest tuba. To moja tuba. Murphy. I ona miała taką ładną niebieską górę. Szczerze, ja myślę, że miała trochę ładniejszą, ale no. Jasne, że miała ładniejszą. Dobra, dobra. Ona sobie to przerobiła na takie napojowe. Że tutaj będzie miała różne napoje z ogonkami. A ja, to jest akurat moja. Ściągam. Która lepsza? Ta, a ja sobie chciałam zostawić na pamiątkę. Trochę mi się pozrywało, no. Ale chciałam mieć na pamiątkę i tutaj są wszystkie nasze postacie z rodziny. Na zdjęciu tyle nie mieliśmy, a tu też jest z chłopakami, tak jakby. Bo tu by dostawaliśmy klasowo, niestety, do jakiejś szkoły chodziliśmy. No to akurat było trochę słabe. Ja z moją BFF, patrzcie, jak byłam daleko. Tu ja, a tu ona. Ej, no ja tak samo. Tu ja, a tu ona. Murphy tak, ja tak. To było trochę słabe. A teraz sprawdzamy, czy do tuby wejdziemy, która bardziej. <laughs> Ja nie mogę. Co, przecież weszłam. Teraz moja kolej. Ej, ja tam weszłam. A, bo nogi blokują. Ja też tak spróbuję. Która z nas się bardziej do tych tu wpakowała? Murphy, wiesz co, może wyjdźmy. Okej. Wow, wow. Wow! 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 Trixie, pamiętasz? Ogonowy świat. A, gdzie ty masz ten swój ogon? O! A ty gdzie masz ten swój? <laughs> I teraz jakoś się musimy zawiązać. Okej, teraz się wyciągamy.
Okej.
Dobrze, to się wyciągamy. Ech, ja wejdę pierwsza. Trzymaj mnie za ten ogon, okej, i... Okej. Ła! Ła! Gdzie to ja lecę? Trixor! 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 A! Ja!
Wyszłyśmy. Może zagramy i zaśpiewamy? Dobry pomysł. Wiem, zrobimy swój teledysk na shorta. No będzie czadowo. Teraz obejrzycie nasze przygotowania, a potem na którymś shorcie myślę, że to będzie dobry pomysł go po prostu wrzucić i będziecie oglądali nasz teledysk. Dobra, tylko musimy tekst i wszystko przećwiczyć. Ej, ale następna nie miała być Gabi ze swoją piosenką. Jak to było? Jak to było? Jak to było? Co? Gabi, nie strasz. No właśnie. Zaczynamy! Murphy, popatrz, bo jesteśmy na tym pianinie i może sobie pogramy. No okej, let's go! Dobra, wiecie co? Myślę, że myśmy mogły sobie zakończyć ten odcinek. Czy jak to tam Lampo mówi, ponieważ z Murphy my będziemy teraz nagrywały ten teledysk i no. Nie ma sensu, byście to teraz widzieli, bo potem nie będzie wow, kiedy my to wrócimy i w ogóle. No właśnie. To my się z wami żegnamy, tylko zawołamy Lampo i Gabi. No właśnie, zawołamy, więc Leksa, słuchaj, jedna rzecz! Okej, no to lecę Lampiszon! Lampiszon! Żegnacie się już z widzami? Tak, żegnamy! Okej, to ja teraz też wam powiem, widzowie, pa! Do zobaczenia w następnym filmie. No właśnie, bye bye!